Siemanko. Podobno zaniedbałem tematykę C N C, no i to poniekąd trochę prawda, dlatego na szybciutko, bo już jest trzecia w nocy, robię dla Was filmik o LinuxCNC i kilku ciekawych funkcjach. Uprzedzając pytania, dlaczego łapałem zero na czujnik zegarowy, a nie na sondę, po prostu nie mieści mi się ten detal w polu pracy. A wracając do tematu dzisiejszego odcinka, przeanalizujemy sobie program na ten prosty detal i na podstawie tego prostego programu poznacie kilka bardzo ciekawych funkcji. Między innymi będzie to rotacja detalu, czyli właśnie idealna na takie sytuacje, kiedy detal mi się nie zmieścił i mogłem go dzięki temu, że taka funkcja w LinuxCNC występuje, zrotować i obrobić z tego samego programu. Nie musiałem przerabiać programu, tylko po prostu ten program tak jakby obróciłem względem punktu zerowego. Powiem też kilka słów, na czym polega korzystanie z kilku tablic punktów zerowych, a przy okazji też liźniecie temat, y, podprogramów, powtórzeń i programowania parametrycznego. Uważam, że temat jest naprawdę istotny, bo ostatnio coraz częściej trafiam na ludzi, którzy generują sobie program w kamie, ale nie mają pojęcia, co tam im się wygenerowało, kompletnie nie wiedzą, co znaczą nawet podstawowe linijki G-kodu. Ok, zapraszam na odcinek. Siemanko, dzisiaj taki prosty temacik, robimy takie nakrętki i tutaj mamy do wyfrezowania rowki. Oczywiście można sobie wygenerować taki program w kamie, ale ja skorzystałem z różnych ciekawych funkcji, jakie oferuje na przykład LinuxCNC, ale oczywiście profesjonalne obrabiarki sterowane numerycznie, czy też inne programy typu Mach trzy zapewne mają coś podobnego w swojej ofercie. Jedną z takich rzeczy na przykład są dwa zera. Mam dwa elementy zamontowane na stole i żeby za każdym razem nie przekładać tutaj narzędzia, czujnika, sondy i tak dalej, to po prostu za jednym razem złapałem sobie dwa osobne zera, ale będę wykonywał to, tą obróbkę z tego samego programu. Obecnie tutaj mamy zapisane zero w G pięćdziesiąt cztery. Na przykład możemy przejechać sobie na X Y zero, korzystając z M D I-a. Ok, maszyna przejechała na środek tego pierścienia. No i oczywiście D R O wyświetla nam zero zero dla, dla pozycji X Y. Teraz wybiorę tablicę, gdzie mam zapisany drugi pierścień. I oczywiście maszyna nie pojedzie, ale zauważymy, że tutaj zmienią nam się wartości. Ok, czyli wybieram G pięćdziesiąt pięć i oczywiście zmieniły się nam wartości. Pierścień jest lekko przesunięty w Y. No i teraz pojedziemy znowu polecenia G zero, X zero, Y zero i to samo polecenie przesunie nam maszynę na drugi pierścień.
Ok, to jest jedna z ciekawych rzeczy, którą możecie stosować, żeby za każdym razem właśnie nie przekładać tych narzędzi, sonda, czujnik zegarowy. Raz ustawiamy zera dla wszystkich elementów zamontowanych na stole, a potem zmieniamy tylko tablicę narzędzi. Oczywiście przy bardziej skomplikowanych detalach, gdzie czasami nie zależy nam na tym, żeby występowała zależność między wymiarami czy geometrią danych elementów, to nawet na jednym elemencie potrafi być kilka zer połapanych. Drugą ciekawą rzeczą jest program na te rowki, ponieważ program jest napisany na wykonanie jednego rowka. Jako że te pierścienie nie mieszczą mi się na maszynie, w sensie takim, żebym nie mógł zrobić tych rowków w prosty sposób na krzyż, to mam program zrotowany o czterdzieści pięć stopni, dlatego te rowki wychodzą tak po skosie. W sensie współrzędne. Zresztą zajrzyjmy do programu. I mamy tak. Oczywiście odpalam obroty M trzy. Narzędzie mam wybrane już z M D I-a, dlatego nie ma tutaj wyboru narzędzia w programie, bo wszystko robię jednym narzędziem. I korzystam z funkcji G dziesięć, L dwa, P zero, R czterdzieści pięć. I ta funkcja właśnie obraca nam układ współrzędnych. P zero oznacza, że obraca aktywną tablicę, a R czterdzieści pięć obraca nam o kąt czterdziestu pięciu stopni. I co tutaj dzieje się w programie? Mamy podprogram O sto i służy on do powtórzenia tego podprogramu cztery razy. Ta wartość w nawiasie kwadratowym oznacza, że od tego punktu O sto do jego odwołania, czyli aż dotąd, ten program powtórzy się cztery razy. A program wygląda tak. Szybki najazd, albo właściwie podjazd Z-em do góry na sto, najazd na pozycję zero zero, przejazd na promień okręgu plus promień freza plus bezpieczna odległość. Chodzi o to, żeby nasz frez zatrzymał się przed materiałem z bezpiecznym odstępem. Potem szybki zjazd na Z dziesięć i z wolniejszym posuwem dla bezpieczeństwa na Z zero. Następnie zostaje wybrany podprogram o nazwie O R. I ten podprogram jest tutaj po M trzydzieści. Zaczyna się tutaj i kończy się tutaj. I co się dzieje w tym programie? Znowu jest powtórzenie, bo chodzi o to, żeby naraz nie brało nam w całości tego rowka, tylko na kilka razy, w tym wypadku na sześć razy jest to podzielone. No i tak, mamy programowanie przyrostowe G dziewięćdziesiąt jeden. Frez przesuwa się dwa milimetry na minus od tego miejsca, w którym stoi. Od tego miejsca, w którym stoi, jedzie na x minus trzynaście z posuwem sześćdziesiąt i od tego miejsca, w którym stoi, wraca o trzynaście milimetrów z posuwem pięćset i następuje zapętlenie z powrotem od tego miejsca i znowu frez z tego miejsca, na którym stał, czyli już stał na minus dwa, opuszcza się o kolejne minus dwa, czyli jesteśmy na pozycji minus cztery w zecie i ten podprogram wykonuje się sześć razy. Gdy on się wykona, czyli wykona nam się yy, jeden taki rowek, następuje powrót do, do tego miejsca i tutaj mamy taką formułkę, gdzie R jest parametryczne i parametr K określa, o ile ma się przesunąć nasz układ współrzędnych, czyli obrócić w koło osi Z, o ile stopni ten układ się obróci. I tutaj mamy ten parametr, czyli o sto trzydzieści pięć stopni. Następuje obrót i program jest wykonywany tak jakby od nowa, czyli ten rowek jest po prostu powtarzany o ten kąt, który tam był zapisany, a potem kolejny kąt jest zmodyfikowany, no bo musimy oczywiście co dziewięćdziesiąt stopni zrobić te rowki, czyli do wartości K dodajemy dziewięćdziesiąt i od tej pory nasze K wynosi poprzednia wartość plus dziewięćdziesiąt, bo niestety w tym wypadku jakby nie działa funkcja G dziewięćdziesiąt jeden, czyli nie możemy przyrostowo dodawać y, tych stopni, tak, obrotu. Czyli jeżeli mieliśmy dziewięćdziesiąt stopni obrócone, czyli na przykład tutaj, i byśmy dali G dziewięćdziesiąt jeden, czyli programowanie przyrostowe i obrót o dziewięćdziesiąt stopni, no to niestety nie obróci nam tego układu współrzędnych, tylko dalej będzie widziało dziewięćdziesiąt stopni. Z tego przynajmniej, co przeczytałem w instrukcji LinuxCNC, tak wynika. Stąd taki zabieg, że po prostu matematycznie dodajemy do tej wartości, która była, dziewięćdziesiąt stopni i tak oto wykonujemy sobie nasz obrót. Dobra, teraz zobaczymy, czy wykona nam to drugie koło. Ono się nieco różni, ale wymiary ma takie same. Czyli ten sam program się wykonuje, co przed chwilą, tylko na nowym zerze. Oczywiście, jeżeli mamy taką seryjną robotę i mamy więcej tych elementów, to tą zmianę zera można wpisać sobie w programie. I ten program wcale się nie musiałby w tym miejscu przerywać, tylko po prostu dalibyśmy powtórzenie programu po zmianie zera. Czyli na początku programu tego byśmy dali G pięćdziesiąt cztery, gdy to by się wykonało, następny blok by był G pięćdziesiąt pięć, maszyna podjechałaby do góry, przejechałaby na ten detal i wykonałaby go tak samo jak ten. Ale w tym wypadku chciałem Wam pokazać, Jak to przebiega. Zresztą dla mnie, dla dwóch elementów też nie opłaca się komplikować programu. Jak widzicie, nie jest on, nie jest on optymalny, ponieważ maszyna dosyć wysoko podjeżdża, niepotrzebnie za każdym razem wraca na środek i przejeżdża do kolejnych punktów. Mogłaby przejeżdżać z punktu do punktu, no ale na dwie sztuki optymalizacja programu jest po prostu nieopłacalna. Więcej czasu bym stracił na te wszystkie poprawki i tak dalej, niż to się wykona. Ja w tym czasie sobie posprzątam na drugim stole. I do takich zegarmistrzowskich łożysk takim oto sposobem zrobiliśmy dwie nakrętki łożyskowe. Jedna to jest dociskowa, druga to jest kontrująca. Myślę, że warto mówić o takich sytuacjach, bo czasami nawet macie wygenerowany program w kamie. Ja właśnie tutaj miałem podobną sytuację, tylko miałem program napisany z ręki. Właśnie na proste frezowanie, czyli w X osiem milimetrów na plus, na minus, w Y osiem na plus, w Y na minus. Tylko nie wziąłem pod uwagę tego, że tutaj jeszcze plus odjazd dla freza, to nie mieści mi się to w polu pracy. I teraz gdybym umiał korzystać tylko z oprogramowania C A M, no to prawdopodobnie musiałbym zabrać program do domu, obrócić go w tym kamie o te czterdzieści pięć stopni i ponownie przynieść go tutaj, wgrać do maszyny. Nawet jeżeli ktoś ma komputer z jakimś tam Fusion trzysta sześćdziesiąt koło maszyny, to zawsze jest to dodatkowa robota, a można po prostu spokojnie sobie wpisać w programie przy odpowiedniej funkcji G obrót, rotację danego obiektu o kąt. To jest dobre i przy obróbce takiej skrawaniem, gdzie musimy właśnie coś zmieścić na stole, ale także można to wykorzystać, jeżeli na przykład mamy blachy na plazmie ciężkie, których nie chcemy przesuwać, to taką rotację można wykorzystać do tego, żeby jakby blachę zrotować, a właściwie program zrotować do tego, jak krzywo leży blacha. No ale to jest temat na inny odcinek. Chciałem Wam dzisiaj tylko powiedzieć właśnie o takim fajnym patencie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, na razie, hej!